Są suboptymalne, jak to dzisiaj określiłem.
Tak. <laughs>
Jedna z pań redaktor później określała, że prognoza pogody na środę jest suboptymalna, chyba że państwo chcecie usłyszeć, że jest po prostu zimno.
<laughs> Czyli relacje są suboptymalne między Pałacem Prezydenckim a PiS-em. Czyli po prostu zimna. <laughs>
To może zróbmy tak. Jako szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego nie tylko nie chcę, ale nie mogę wchodzić w debatę o charakterze partyjnym i w ocenę partyjnych relacji, bo zadania Biura Bezpieczeństwa Narodowego są jasno określone. Co do moich zadań i należy i co do jakich obszarów kompetencje szef BBN posiada. Staram się ich bardzo poważnie trzymać, bo one umożliwiają mi nawiązanie relacji z wszystkimi uczestnikami życia politycznego i takie wizyty jak ta w Stanach Zjednoczonych dzięki również takiej formie pracy stają się możliwe.
Z każdą stroną, tak.
Natomiast prywatnie tak, uważam, że te relacje są suboptymalne.